Inspektor pojechał do zakładu, gdzie ordynował doktor Swarożyc, aby uzyskać informacje na temat choroby Doroty, o której niedwuznacznie mówiła Watmarowa. Lekarz wysłuchał majora w milczeniu. W miarę jak tamten mówił, zasępiał się coraz bardziej. Sądzi pan, że Dorota otruła profesora skopolaminą, którą ja jej dostarczyłem, stwierdził wręcz. Biorę pod uwagę i taką możliwość, ale na razie chcę wyjaśnić sobie wszystkie niewiadome, odparł szorstko major. Nie leczyłem Doroty skopolaminą, z naciskiem podkreślił doktor. Nie zachodziła potrzeba stosowania tego leku, bowiem Dorota cierpiała na rozstrój nerwowy. Ta choroba mija po odpowiedniej terapii i nie zostawia trwałych zmian. Inna rzecz, że Dorocie pozostał uraz, obawa, czy jest normalna. Szczególnie teraz. Nie ma się czemu dziwić, przeżyła brutalny wstrząs, a przy jej kompleksji psychicznej ostatnio bała się, że ma majaki, że słyszy głosy, które nie istnieją. Zdarzyło jej się to w nocy. Zaniepokoiła się, bowiem takie objawy występują przy schizofrenii, ale na szczęście to nic poważnego. Odkąd zmieniła zamki i nasza gosposia nocuje u niej, wszystko wróciło do normy. Przypuszczam, że zwyczajnie przeraża ją ten pusty dom i okoliczności śmierci profesora. Poza tym kiedyś zakradł się do nich złodziej i nawet poturbował Watmara. Czy te majaki były związane właśnie z napadem? Tak, wydaje jej się, że ktoś chodzi po mieszkaniu, a bała się nawet zapalić światło, żeby się o tym przekonać. Jak pan ocenia przyczynę jej choroby? Trudno jednoznacznie odpowiedzieć, westchnął doktor. Sądzę, że pewne sytuacje przerosły jej siły psychiczne. Skandal w instytucie, duszna plotkarska atmosfera środowiska, wścibstwo kibiców, żądnych szczegółów, nieraz bardzo intymnych, sposób, w jaki Bożena Watmarowa ją tępiła. Tak dokładnie wmówiła profesorowi, że Dorota to zero naukowe, że Watmar zwolnił ją z pracy. O ile wiem, Dorota nieźle się zapowiadała. Przecież to sam Watmar wybrał ją na swoją asystentkę. Może profesor, zwalniając ją, chciał jej oszczędzić właśnie upokorzeń i tej nieznośnej atmosfery? I zrobił z niej ekspedientkę? Czy osiągnięcia na polu zawodowym, zawodowe ambicje aż tyle znaczyły u pana siostry, że dostała rozstroju nerwowego? Przerwał doktor. Widzi pan, jeżeli coś się poświęca, to dla czegoś lub kogoś. Ale jeżeli za poświęcenie rzeczy ważnej nie otrzymuje się w zamian nic, to pozostaje się w absolutnej pustce. A Dorota nie otrzymała żadnej kompensaty. Dotkliwie zdała sobie sprawę, że poniosła absolutne fiasko. On ją traktował jak jeszcze jeden mebel. Panie, w głosie doktora drgnęła gorycz. Watmar równie dobrze, a może i lepiej, mógłby zamiast Doroty mieć na przykład szafę gdańską. To był maniak. Jego zainteresowanie zawodem to na moją ocenę granica patologii. Zupełnie nie rozumiem, po co mu była potrzebna żywa, wrażliwa kobieta. Nawet Watmarowa, ten dragon w spódnicy, nie mogła z nim wytrzymać. Gdy Dorota uświadomiła sobie, komu poświęciła życie, trafiła do kliniki. Na ogół kobiety w takich okolicznościach odchodzą od partnera, pomyślał major.
Nazajutrz z samego rana zatelefonowała do Rubana Dorota. Niech pan zaraz przyjdzie do sklepu, zażądała przerywanym ze zdenerwowania głosem. Błagam pana, zaraz, tu ktoś był. Inspektor, nie pytając o nic, obiecał, że zaraz przyjdzie i po kwadransie zjawił się w desie. Świecznik? Inspektor robił sobie wyrzuty, że dotychczas ich nie zabrał. Potwierdziła. Była w sklepie sama, do otwarcia brakowało około 3 godzin. Dlaczego pani przyszła tak wcześnie? Zrodziło się w nim niejasne podejrzenie. Powiedziała, że musiała przygotować raport poremanentowy. Major chciał wiedzieć, co się stało. Tu ktoś był, powtarzała w kółko, wyłamując palce. Zupełnie nie rozumiem. Chyba ktoś chciał popsuć świeczniki, wyjaśniła wreszcie. Zamierzał popsuć czy popsuł? Stali teraz przed świecznikiem z Kordoby i jego wierną kopią. Proszę spojrzeć. Dorota odwróciła oba lichtarze do góry podstawą. Na ciemnym metalu przy brzegach obu spodów widniały jaśniejsze rysy, jak gdyby podstawy były podważane czymś twardym i ostrym. Te zakończenia są ruchome, domyślił się inspektor i już teraz na dobre nie mógł sobie darować, że poprzednio tak niedokładnie obejrzał świeczniki. Dorota wyjaśniła, że wielokątne, puste w środku podstawy zamykają ruchome płytki. Dlaczego dopiero teraz pani to mówi? Zdenerwował się major. Nie pamiętałam, nie sądziłam, że to ważne, jąkała się przestraszona. Zginęło coś ze sklepu? Ochłonął inspektor. Tak na oko to nie, ale całkowitą pewność będę miała po skonfrontowaniu przedmiotów z dowodami przyjęcia. Proszę nie zwlekać i zabrać się do tego natychmiast, zażądał major. Na wieczór proszę mi przysłać ścisły spis stanu na dzień dzisiejszy. Nie przywidziały się pani te uszkodzenia? Pod jego sceptycznym spojrzeniem spłonęła gwałtownym rumieńcem. Jeszcze wczoraj tych rys nie było, powtórzyła z przekonaniem. Jak pani je zauważyła? Badał dalej inspektor. Czy codziennie tak szczegółowo ogląda pani świeczniki? Inspektor usiłował sobie uzmysłowić, czy podczas pierwszych oględzin lichtarzy były na nich już te uszkodzenia. Nie mógł sobie jednak przypomnieć. Zbyt był zafascynowany egzotyką pochodzenia tych przedmiotów, o których z taką swadą opowiadała Dorota. Nie oglądałam ich codziennie. Nie cierpię na taką manię, odparła. Natomiast codziennie, gdy tylko przychodzę, zwracam uwagę na porządek w sklepie. Przy dzisiejszym przeglądzie zauważyłam rzucający się w oczy nieład na konsolach, gdzie stoją lampy i lichtarze. Pan mi nie wierzy? Potarła dłonią czoło. Może je zdeponować w muzeum? Zaproponowała z wahaniem. Bała się pani trzymać te przedmioty w domu. Teraz doszła pani do wniosku, że w sklepie również nie są bezpieczne? Przed kim je pani ochrania? Kogo pani podejrzewa? Nie wiem, spuściła oczy. Rozmawiał pan z moim bratem i Bożena pewno mówiła. Może rzeczywiście mam obsesję. Proszę je zabrać, ciągle przyprawiają mnie o niepokój, wskazała w stronę empirowej konsoli.
Inspektor przywiózł oba świeczniki do komendy i przekazał je natychmiast ekspertom. Poprosił o szczegółowe i wszechstronne zbadanie obu przedmiotów. Zawiadomił o wydarzeniu pułkownika Batora. Dobrze, niech zakład zbada je pod względem kryminalistycznym, zgodził się pułkownik. Zaraz połączył się z muzeum i poprosił o włączenie do badań biegłych rzeczoznawców, historyków sztuki. Pokpiłeś sprawę, Andrzeju, zwrócił się do Rubana. Trzeba je było zabrać od razu. Trzeba, trzeba, przedrzeźniał major. Przecież to prywatna własność, a poza tym nie trzeba zaraz wierzyć we wszystkie urojenia tej histeryczki, bronił się. Przyznaj sam, niby ktoś myszkuje nocą po jej mieszkaniu, ale w końcu nie jest pewna, czy to nie sen. Wprawdzie wymienia zamki, ale nie zgłasza o tym milicji. Wynosi antyki do Desy. Teraz natomiast zawiadamia milicję, że ktoś jej poprzestawiał lampy i doszła do wniosku, że ten ktoś przyszedł do Desy li tylko po to, by podrapać świeczniki. Do tego ma określoną koncepcję, kto to mógł zrobić. Wytrzeszczając te swoje wielkie oczyska, bąka, że to mogła być kobieta. Rozumiesz? W obu przypadkach kobieta. Ale żadnego konkretnego nazwiska. Skąd? To ja sam mam się domyślić, że ona ma na myśli Watmarową. Serdecznie jej nie znosi, usiłuje mnie napuścić. Wyobrażasz sobie Watmarową przychodzącą do Desy tylko po to, aby porysować trochę świeczniki? Raczej nie, skinął głową Bator. Nie sądzisz, że zarówno Watmarowa, jak Swarożyc i sama Dorota za bardzo sugerują nam te nerwowe niezrównoważenie małej kobietki? Jeżeli urabiają opinię celowo, to oczywiście każde z innych pobudek. Ta trójka nie działa w porozumieniu. Sądzisz, że Dorota wymyśliła to podrapanie świecznika, aby odwrócić naszą uwagę od jakichś istotnych okoliczności? Podejrzewam taką możliwość, zgodził się pułkownik. Zabezpieczyłeś przynajmniej ewentualne ślady opiłków z tego drapania? Zebrałem cały kurz z tej konsoli, mruknął major. Ale jeżeli dłubała przy nich Dorota, to ekspertyza tego nam nie powie. Zajmij się tymczasem Żeruskim, czeka na dole, powiedział pułkownik wstając. Ja spróbuję przyspieszyć ekspertyzę. Zatrzymał się jeszcze z dłonią na klamce drzwi. Andrzej, poślij Wilczka do tej Desy, niech obejrzy dokładnie sklep i posłucha plotek. Inspektor zadzwonił do porucznika, przekazując mu polecenie szefa, nie był jednak przekonany, że ten wywiad przyniesie jakieś istotne rezultaty. Zaraz potem poprosił do siebie Żeruskiego. Do gabinetu wszedł przystojny mężczyzna ubrany z niedbałą elegancją. Już przy pierwszym pytaniu majora stwierdził, że świetnie orientuje się, dlaczego został tutaj poproszony. Poubolewał nad losem profesora, po czym oznajmił, że instytut aż huczy od plotek. Jedna fantastyczniejsza od drugiej, panie majorze, zapewnił. Major był ciekaw, jakiego rodzaju domysły krążą w środowisku i wśród znajomych profesora. Usłyszał wiele. Watmarowa otruła, gdyż profesor zagrażał jej karierze. Inny wariant. Watmarowa chciała przywłaszczyć sobie dorobek naukowy profesora. Inna wersja.
Watmarowa otruła, ponieważ jest chora umysłowo. Kolejna koncepcja. Dorota zamordowała profesora, zapewniwszy sobie pośrednio przy pomocy brata wariackie papiery. Albo zamordował ktoś, kto chciał zdobyć świecznik z Kordoby. Inspektor niczego nowego się nie dowiedział. Takie opinie krążące po instytucie przekazał mu porucznik Wilczek. Pan wyrobił już sobie zdanie o przyczynach śmierci profesora? Uśmiechnął się inspektor. Czy może podziela pan którąś z zasłyszanych? Jestem skłonny uważać, że to nieszczęście nie ma nic wspólnego z morderstwem. Te domysły w instytucie to histeryczne plotki kiszących się w gęstej atmosferze ludzi. Watmarowa miałaby go otruć? Bzdura. Baba jest antypatyczna, tnie językiem jak szerszeń, więc jej nie lubią i wymyślają takie opowiastki, aby ją zdyskredytować. Pani Swarożyc? Mój Boże, przecież to bezradne kobieciątko wygląda na osobę, która muchy nie skrzywdzi. Poza tym, co za powód? Przecież zawsze mogła rzucić Watmara, nie miała nawet z nim ślubu. Świecznik? Przecież był jej własnością, a nie profesora. Ona go wygrzebała na tych tam ciuchach. Albo powiedzmy, że znalazł się facet z kompletnym bzikiem i zapragnął mieć ten świecznik. To zaraz mordować i to w samolocie? Rozgadałem się, uśmiechnął się przepraszająco. A pan co o tym sądzi, majorze? Nie mam dotychczas poglądu, odpowiedział major. Kiedy pan wrócił z Paryża? Rzeruski wymienił datę i dodał, że miał przykrą przygodę w drodze powrotnej. W pociągu przy kontroli celnej, już po polskiej stronie granicy, stwierdził, że padł ofiarą kradzieży. Wrogowi nie życzy takiego powrotu do domu. Meldował pan milicji o tym fakcie? Oczywiście. Ukradli mi nie tylko paszport, ale i złotą bransoletkę, którą kupiłem w Paryżu w prezencie dla kogoś miłego. Właśnie, aby była bezpieczna, schowałem ją do wewnętrznej kieszeni marynarki razem z dokumentami. Rzeczywiście pech, przyznał major. Dobrze znał pan profesora? Jakby to panu wyjaśnić, namyślał się Rzeruski. Znałem go, o ile mnie pamięć nie myli, od 64 roku. Nasza znajomość, mimo że dość często widywaliśmy się, nie przeobraziła się w zażyłe stosunki. Myślę, że przeszkodą były nasze zupełnie skrajne usposobienia. Mnie interesowały antyki tylko o tyle, o ile mogły posłużyć jako model do ciekawego kadru i oczywiście jako rzecz użytkowa, zaspokajająca moje poczucie estetyki. Jego natomiast fotografia tylko o tyle, o ile służyła zilustrowaniu jego prac badawczych. A do antyków miał niemal bałwochwalczy stosunek. Panie, on do tego lichtarza prawie się modlił. Fetyszyzował przedmioty tylko dlatego, że pochodziły z jakiegoś odległego wieku. Natomiast artystyczna strona zdjęcia miała dla niego drugorzędne znaczenie. Fotografował pan świecznik z Kordoby? Zagadnął major. Niejednokrotnie, westchnął Rzeruski, wznosząc oczy w górę. Jeszcze dzisiaj po nocach mi się śni ten świecznik. Już panu mówiłem, że on się do niego niemal modlił, ale co gorsza, również zmuszał do tego otoczenie. Gdy robiłem zdjęcia, stał mi nad głową i trząsł się nad nim, jakby był bańką mydlaną.
Fotografował pan u niego w domu? A gdzie? Nie do pomyślenia byłoby, aby on go wyniósł do jakiegoś fotografa. Ja byłem dla niego tylko kamerą, która miała utrwalić jego skarb. Kropka. Jednak zdecydował się zabrać go do Paryża. Niech pan w to nie wierzy. Profesor zabrał kopię. Napstrykałem się i tej kopii do mdłości. Wprawdzie słyszałem, podobno Watmarowa rozpuszcza takie pogłoski, że on przemycał do Paryża antyk, ale ja uważam tę wersję za mało prawdopodobną. Facet był nieprzytomnie zakochany w tym rupieciu. Watmarowa jest wściekła, że dała się zrobić w konia tym falsyfikatem i chyba w taki sposób ratuje swój honor. Pan wiedział, że Watmarowa również jedzie do Paryża? Nie. Zobaczyłem ją dopiero na lotnisku. Chyba w bufecie. Zastanawiał się, przypominając sobie ten moment. Tak, w bufecie. Był pan z nimi na kawie? Byłem. Na Boga nie mogłem się wykręcić. Przysiadłem się na chwilę i wypiłem tę lurę. Każde z nich oddzielnie było nie do wytrzymania, a cóż dopiero razem, wstrząsnął się Rzeruski. Dobrze pan zna Watmarową? Nie, i nie pragnę jej bliżej poznać. Kobiety o takim usposobieniu budzą we mnie przerażenie. Widywałem ją czasami w instytucie, gdy przychodziłem po prace zlecone. Zapyta pan, skąd wobec tego mam o niej wyrobioną opinię? Dodał, uprzedzając pytanie majora. Otóż ma taką sławę niemal u wszystkich pracowników instytutu. Czy pan uprawiał lub uprawia jakiś sport? Zmienił temat major i przyglądał się Rzeruskiemu z natężoną uwagą, jakby chciał coś sobie przypomnieć. Grywam w tenisa, odparł Rzeruski. Nie uprawiał pan boksu? Nigdy, zaprzeczył Rzeruski. Ale nie rozumiem, co to ma do rzeczy. Zdziwił się i uważnie popatrzył na majora. Proszę darować, roześmiał się inspektor. Nie, nie zwariowałem, zapewnił, widząc minę tamtego. Po prostu pana sylwetka skojarzyła mi się z pewnym bokserem, a nazwisko też brzmi podobnie. Wylazł ze mnie niepoprawny kibic. Wracając do tematu, czy profesor zajmował się numizmatyką? Zdaje się, że miał jakieś monety, ale w jakim stopniu pochłaniał go ten konik, nie umiem powiedzieć. Nie zlecał panu na przykład sfotografowania tego rodzaju zbiorów? Nigdy. Myślę, że ten szczegół najlepiej wyjaśni panu Dorota. Moim zdaniem to on był tak zajęty, przynajmniej przez ostatnie 3 lata, sztuką Maurów, że na nic innego nie starczało czasu. Ale mogę się mylić. Pan zna się na numizmatyce? Wyłącznie na współczesnej. Po ciemku odróżnię 500 złotych od 100. Na temat starych monet moja wiedza jest bardzo skromna. Rzeruski podpisał protokół przesłuchania, nie spojrzawszy nawet na tekst. Na uwagę majora odparł beztrosko. Przecież nie napisał pan, że otrułem profesora, aby ukraść mu lichtarz, no nie? Ruban jednak nalegał, więc fotografik pobieżnie przejrzał protokół.